Cześć, witam Was wraz z Arturem w rozgrywce z kampanii Warcraft 3. Zaczynamy, to jest kampania na multi, zaczynamy od oczywiście samego początku, czyli kampanii ludzi, gdzie poznajemy Arthasa i to, co się wszystko odpierdoli w Azeroth. Więc zaczynamy.
Siemanko. Ach, zaczynamy na poziomie hard, bo nie będziemy grać na normalu.
Dokładnie.
Brzydzimy się casualowaniem. Moglibyśmy odpalić Insane'a, ale odpalamy to pierwszy raz.
Dobra, cichaj, bo teksty będą.
Teraz film.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daj spokój z ceremoniałami, Uterze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i cierpliwości.
Ojcowskim prawem jest marzyć.
Sytuacja wygląda tak. Nasi zwiadowcy potwierdzili, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Orkowie szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Uterze. O mnie się nie martw.
Doskonale. Gdy wszyscy będą bezpieczni, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
No i zabrał nam całe wojska, bo po co nam więcej.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dokładnie, damy radę sami.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Uważaj na siebie, Arthasie.
Czego ci trzeba?
Zbieraj sobie z tych skrzynek wszystkie duperelcy.
Twój rozkaz?
Tak, na początku tutaj pozbierasz te wszystkie duperele.
Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Fajne jest to, że ten komendant ma skille swoje osobne.
Co rozkażesz? Służę światłości.
No to jest osobny bohater, to jak samo w kampanii dalszej, jak będziemy grali, to jak będziemy mieli dwie bazy, to będzie nam się dzieliło no, pieniądze z kopalni, nie będziemy dostawać po 10, tylko po 5.
Zdrajca światłości. Powiedz tylko słowo. Na honor. Oczywiście. Dajcie.
Aha, czyli dochód też się będzie dzielił, rozumiem.
No w pewien sposób tak.
Jakie masz Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra, będziemy robić wszystkie questy, nie?
No tak, znaczy tak, prawdopodobnie tak.
Za mojego ojca.
Pytanie moje jest takie, bo w singlu zapisuje się ekwipunek między misjami.
Twój rozkaz? Witajcie w naszej wiosce.
Tutaj, żeby zapisać, dostaniemy na koniec kod, który sobie tam przepiszemy.
Co rozkażesz?
Aha.
Ale możemy bez tego, bo to gramy tylko na hardzie tak naprawdę. Więc...
No, te pierwsze misje bym olał totalnie. O, mamy
Znaczy...
Światłość jest mą siłą.
kolegę.
No, po koledze.
Służę światłości.
Teraz tutaj się dowiemy, że...
<laughs>
Właśnie.
Nikt inny mi nie pomoże. Banda gnoli porwała mego synka, Timiego.
No, chodź.
Podobno mają kryjówkę gdzieś w lesie.
Ja chciałem jej posłuchać.
Błagam, znajdźcie go i przyprowadźcie z powrotem.
Ale no mówi.
Widzę, walkie-talkie ma.
Czego ci trzeba?
Na walkie-talkie ma.
Sprawiedliwość.
<laughs> Dobra, czekaj. Ja na tobie skilla użyję. Ty je napierdzielaj.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
20 obrażeń dostajesz, to jest całkiem dużo. I jeszcze się leczysz.
No, patrząc, że mam 24 obrażeń jako podstawę.
Najbardziej.
Zabierzcie mnie stąd. Ja chcę do domu.
Nie ma do domu. Do kamieniołomów.
Wielkie dzięki, panie. Przyjmij to w zamian.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Pierścień ochrony +1.
Wow, nawigację też ma.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Nawigację.
Światłości.
Ona stała za nami cały czas i patrzyła po prostu, czy bijemy te gnole.
Oczywiście.
Zapłaciłam za robotę, to przypilnuję.
Ale wiesz, bo to chodzi o to, że wiesz, 500 plusa jej zabrali, nie?
<laughs>
Ona tu ma ile? Piątkę?
No tak.
Szóstkę dzieci.
Ja pierdolę.
Światłość jest mą siłą.
3K idzie i emerytura, nie?
Mądry plan.
To są niemałe pieniążki.
Na honor.
No.
Jak najbardziej.
Dobra. No i teraz tutaj na prawo, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, i tutaj będzie z tą księgą?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Chyba tak, że...
Tak, księga rachunkowości.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Tak.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek!
Zabierzemy im złoto tak samo jak innym.
Te bandziory zabrały mi księgę rachunkową. Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. Jest dla mnie bezcenna.
Bandyci zabrali pendrive'a z portfelem z bitcoinami.
<laughs> Kryptowalutami.
<laughs>
Krypto idzie do góry, mój panie.
Krywce idzie do góry.
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
Kupiłem na dołku, a oni przyszli i zabrali.
Ogólnie to bardziej ty byś musiał jakoś tankować, bo ja mogę cię leczyć umiejętnościami.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
A no tak, dobra.
A ja sam siebie nie mogę uleczyć niestety.
Mądry plan.
No to się odsuń.
Jak najbardziej.
Kolego!
Światłość jest mą siłą.
No dobra.
O,
<laughs> No trudno.
Za mojego ojca.
zawaliłem ja, bo w sumie wystarczyło, żebym go uleczył.
No ja się nim odsunąłem specjalnie do tyłu.
A ja ci powiem, że zapomniałem. Ja się zapomniałem, nie zwróciłem na to uwagi.
No ja wiem, dawno się nie grało na multi, mikro, makro, to już nie te czasy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
<laughs>
Oczywiście.
Myślisz tylko o sobie, nie? O swoich żołnierzach. Patrzysz, oni mają życie, no to co więcej.
Jakieś niebezpieczeństwo? Za mojego ojca, króla!
Dobra, piękne rzeczy.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Ja mam książkę.
Ja mam książkę. Nie, ty masz książkę?
Ja mam książkę. I ja mam książkę.
Ta księga pełna jest nudnych zestawień i sprawozdań.
Twój rozkaz? Służę światłości. Jak najbardziej.
Co trzeba zrobić?
Sprawiedliwości niech stanie się
Dziękuję za
Proszę bardzo, kolego.
zadość.
pomoc. Proszę, weź to.
Nie wiesz tego? Bo...
Masz siłę jako przelicznik główny?
Nie, ty też, ale chodzi o to innego. No ale dalej jak będziemy grali, to twoja postać...
O niech to. Ruszyli do ataku.
Zniknie pewnie, nie?
No nie zawsze będziesz grał tym Falrikiem, a Arthas będzie przez całą kampanię.
No tak, tak.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Ty, a może my na sojusznikach powinniśmy sobie dać udostępnianie jedno?
Jakieś niebezpieczeństwo?
A nie, bo wtedy sobie będziemy zabierać.
A, nie no, możemy nawet, ale to jeszcze kampania nie jest na tyle, nie wiem.
Służę światłości. Jakieś niebezpieczeństwo?
Intens. <laughs>
No, to jest pierwsza misja, pierwszej misji tam nic nie masz. Z przedmiotami działa to inaczej.
Światłość jest mą siłą.
Czekaj, nie idź tam jeszcze. Z przedmiotami to działa inaczej, bo nawet gdyby to je wyrzucisz.
Mądry plan.
Jest noc.
Na honor.
I przez to, że jest noc, to wszystkich tych, co zabiliśmy, się tutaj respią.
Nie trzeba mi się kłaniać. Sprawiedliwości niech stanie się
Taki
Nie rozumiem chyba.
zadość.
smaczek. No są duchy, nie widzisz? Są duchy owcy,
A rzeczywiście, ale jazda, nie wiedziałem o tym.
Nie trzeba mi się kłaniać.
No, to już wiesz.
Czego ci trzeba?
Taki smaczek z rozgrywki.
Światłość jest mą siłą.
Fajne, bardzo fajne.
Oczywiście.
Ej, co to jest cripple?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Czy to nie jest stun przypadkiem jakiś?
Służę światłości.
A, wiem już co to jest, dobra.
Aha, bo ty masz tam umiejętność jakoś tam sobie.
No, mogę tarczą uderzyć.
Zdrajca światłości.
To chyba tam stunuje na sekundę, nie? Coś w tym stylu.
No, nie, daję tego crippla.
Aha.
Sprawiedliwości niech stanie się
Tylko.
A to jest dobre.
zadość.
No i damage'a zadaję, nie?
Mhm.
Jak najbardziej.
Ej, to nie jest taka wcale prosta ta kampania.
Najpierw idziemy w lewo.
Mi się wydaje, że to jest odpowiednik ten hard tej
Jakie masz rozkazy?
Nie, to jest...
Światłość jest mą siłą.
najtrudniejszej z kampanii zwykłej.
Tak, bo w normalnej kampanii był tylko normal i hard.
Mądry plan.
Nie było łatwego poziomu trudności.
Oczywiście.
Chociaż nie wiem, jak teraz czy w Reforge tego nie dodali.
Na honor.
Ale tak to nie było.
Lecz tych chłopków.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
No, jasne.
Jakie masz rozkazy? Nie trzeba mi się kłaniać.
No widzę, że sobie dajesz znacznie.
Jak najbardziej.
<laughs>
Służę światłości.
Dobra. Tam nam jeszcze dwie krawędzie.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Nie, to jest ostatnia krawędź. Dobra, teraz... Nie.
Teraz już do końca idziemy.
Nie, teraz do góry tutaj. A na koniec będziemy...
Wodza będziemy bili.
Tutaj się... O, czemu się filmik puścił?
Halo? No. Hmm? Nie bardzo. Napisz mi. No co?
Służę światłości. Jakie masz rozkazy? Co Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Telefon odebrany.
Mądry plan.
Dobra, tutaj chodź jeszcze. A później idziemy zabić tego. Nie idź tam.
Światłość jest mą siłą.
Tutaj jeszcze coś...
Oczywiście.
Właśnie.
Mądry plan. Nie trzeba mi się kłaniać. Twój rozkaz? Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor. Jakie masz rozkazy? Służę światłości. Powiedz tylko słowo. Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra. Wszystko pozgarniane.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Mikstura many jest, dobra.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Więc tak. To ogólnie możemy tracić nawet wojska, ale jak już tak gramy, to po co tracić?
Światłość jest mą siłą. Oczywiście.
Dobra, będziesz wchodził jako pierwszy. Tylko pamiętaj, że Falrik nie może umrzeć, więc cokolwiek by się nie działo, to nim zawsze wycofaj.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Dobra, chodź.
Jak najbardziej. Mądry plan.
Ej, ale wojska też może wejść.
Jakie masz rozkazy? Do broni! Jakieś niebezpieczeństwo?
Na honor. Poczuj mój gniew.
Twój rozkaz? Powiedz tylko słowo.
Służę światłości.
Dobra. No i zrobione.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Tak wygląda pierwsza misja, a jeszcze za chwilę będzie druga.
Jakie masz rozkazy?
Nie będziemy atakować obóz orków, z tego co pamiętam.
Chwała ci, książę. A co z tymi, których zabrali orkowie?
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wrócą niedługo do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!
No i tu mamy kod, ale nie będziemy go przepisywać, bo jest za długi, a skopiować się nie da. No więc teraz pora na drugą misję z kampanii, kiedy już jesteśmy po prawie obronie tego Strahnbradu.
Dokładnie.
Dobra.
No i tutaj się zaczyna robić ciekawie.
No, pierwsze budowanie.
Tak.
W samą porę, chłopcze. Wysłałem naszych dwóch najlepszych rycerzy z poselstwem do orków. Powinni niebawem wrócić. A niech to. Czy ci orkowie nigdy się nie poddadzą?
Powinniśmy zniszczyć te potwory!
Pamiętaj, książę, jesteśmy paladynami. Nie przystoi nam zemsta. Jeśli pozwolimy, by ogarnęła nas żądza krwi, staniemy się równie podli jak orkowie.
Masz rację, Utherze.
Jeśli czujesz się na siłach, chciałbym, byś to ty poprowadził atak.
Ja? Ależ oczywiście.
Ja zostanę tutaj i dopilnuję, by żaden z tych potworów nie zagroził ludziom w obozie.
Nie zawiodę cię.
Wiem, chłopcze.
No więc tak, zaczynamy i w tej chwili nasze przychody są podzielone jakby po połowie, czyli Artur dostaje po 5 golda i ja dostaję po 5 golda z tego, co dostaniemy
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej.
No z income z kopalni, dokładnie.
z kopalni. No dokładnie.
Gotów do pracy.
Fajnie, dobra, to ja buduję farmy
Służę światłości.
a ty zajmij się koszarami. Czy to każdy swoje musi?
Nie, to jest ogólny taki chyba, z tego co pamiętam.
To ja już stawiam farmy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
A ja nie.
Bardzo warto tutaj w ogóle zwrócić uwagę na to, jak na razie Arthas się zachowuje. <chuckles> Że jest taki pokorny bardzo, taki o ja mogę.
No, znaczy pokorny, ale jednak jest nerwowy, patrząc na to, jak wrócili, no nie wrócili ci dwaj rycerze i już wkurzony, o atakujmy, atakujmy, od razu nawalajmy z całej pety.
Na honor.
No tak, jest postrzelony bardzo taki, ale jest jeszcze taki, widać, że ma szacunek do Uthera i w ogóle.
No tak, no praktycznie do samego końca. <laughs> Ma. Dobra, nie wychodź za daleko, bo tutaj w tym miejscu jest ten obóz od krasnoludów i jak po prostu tam pójdziesz, to dostaniemy ich na nasze koszta, nie? I to nam to nie jest potrzebne.
Wiem. Na razie to jest...
Farmy poza tym się nie dzielą na połowę, ale z tego co pamiętam, jest jakoś się dawało, bo da się dawać i budynki, i przedmioty, w sensie między sobą. Tylko nie pamiętam, jak się, tylko nie pamiętam.
Mówisz? Ja wiem, że się da robić tak, że surowce się da między sobą wysyłać, nie?
Surowce tak, ale też budynki. I teraz ja nie wiem, jak z tymi zadaniami, czy to działa tylko, czy to działa na nas wszystkich? W sumie zobaczymy, jak to...
A naliczyło ci farmy?
Tak, naliczyło teraz, no dobra, to jako szary.
No to śmiało, dobra.
Tylko chodzi o to, że nam byśmy mogli to tak fajnie dzielić sobie te farmy, a... Bo wiesz, ja wybuduję baraki, ale co z tego, jak ja ci tymi baraków... No nie pamiętam, jak się je udostępniało.
Rozumiem.
Nie, jest coś takiego jak help? Nie, to było chyba coś tam, ukośnik D? Może to było... Nie. Nie wiem.
Aha, na pewno jakoś to się da zrobić.
No to...
Ogarniemy to w następnym odcinku już.
Tak, to będzie już ogarnięte. Za niedługo będą pewnie atakować nas też orkowie.
Światłość jest mą siłą.
Ork Nie, to gramy na hardzie, więc powinien być atak.
Myślę, że na razie spokój.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Ja jedną wieżyczkę strażniczą już sobie ulepszyłem. I drugą też już w sumie. Ale wiesz, o co chodzi? Bo teraz to ty możesz mi dawać materiały, a ja mogę w tych...
Wysłałbyś mi golda?
Na co?
Stówkę. <chuckles> Na koszary.
Na... Ale to właśnie, czekaj, a może to było ukośnik H? H? To był jakiś taki S jak szar, give, G jak give? Nie, nie pamiętam, naprawdę.
Potrzeba więcej złota.
Kurde, najgorzej. Ale dziwne, że nie ma w tym.
<coughs> Albo wiesz co, zróbmy inaczej. Wyszkol tych piechurów po prostu na razie.
No to daj mi złoto w takim razie. Ja będę ich szkolił, ale to znowu ja tobie ich nie oddam, no.
Okej. No dobra, ale możemy sobie dać, wiesz, wspólne zarządzanie jednostkami jakby.
W sumie fakt.
Gotowy do akcji! Czego ci trzeba?
A tu będziemy sobie zabierać znowu.
Potrzeba
No,
Nie, spokojnie, będzie
więcej złota.
trzeba będzie to ogarnąć, bo to
dobrze.
Ulepszenie gotowe.
jest takie... I to pamiętam, że to był jakiś skrót klawiszowy, to był jakiś...
Twój rozkaz?
Myślę, że to było w stylu H, A, J, Z, X, T, C, a może samo H.
Orkowie.
Dobra.
Gotowy do akcji! Służę światłości. Powiedz tylko słowo.
Podaj.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Ja sobie może naprawiaj tam tą wieżę, albo dobra, nie, bo już przyjąłem agro. Nie trzeba.
Nie, spokojnie, jest git. Jeszcze Uther przyszedł. Na chill.
Światłość jest mą siłą.
Jakie masz rozkazy?
Jak najbardziej.
Wysłałeś mi cały gold?
Nie, cały nie.
A ty mi nie dajesz tego? Co ty robisz? Aha, koszary. Aha, jednak robisz.
Ta, żeby było więcej.
Dobra, no można, bo to żaden problem.
Światłość jest mą siłą.
W sensie, to nie jest tak daleka kampania, żeby był problem z zbrojnymi. A nie będę miał już tego.
Gotowy do akcji.
Farmę wybudować. Że nie ma... Nie, nie było to duże G. Na pewno było coś z myślnikiem.
Czego ci trzeba?
Mhm.
Myślnik P, myślnik I, myślnik U, myślnik Y, myślnik T, R, E, E, W, Q,
Okej, rozumiem.
Gotowy do akcji.
S, A, D, S,
<laughs> Myślę, że to może nie zadziałać.
L, T. Chyba że to się zmieniło tutaj. Albo ukośnik give. Nie wiem.
Ciężko powiedzieć. Na stronie też nie widzę, żeby było coś
Potrzeba więcej złota.
Powiedz tylko słowo.
konkretnego z tym, także.
No bo to ja bym, no to się ogarnie, spokojnie.
Oczywiście.
To się ogarnie.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Napraw sobie tę wieżę.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Mhm.
I jak wybudujesz już tych wszystkich piechurów, w sensie będziemy mieć tych sześciu.
Czego ci trzeba?
No w sumie ja będę miał tych sześciu, ty będziesz miał, dajmy też tych sześciu.
Gotowy do akcji.
No to możemy spokojnie już pójść w stronę tych.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Albo nawet nie, bo czekaj.
Oczywiście.
Teraz nie pamiętam, ale nie o to mi chodzi.
Już jest okej, już jest okej.
Mi chodzi o to, że teraz jak sobie weźmiemy tutaj, to idą, o, orkowie idą znowu.
Jak najbardziej.
Witaj, dobry człeku. Chcesz z nami zapolować?
O, wróć się.
Już.
Dobra.
Zależy, na co polujecie.
Na czarne smokowe.
Dawaj tych z tyłu.
Powiadają, że ich krew może zakląć oręż ogniem.
No jeszcze ich nie dostaliśmy.
Takie ogniste zaklęcie może okazać się bardzo przydatne.
Bestyjka, na którą polujemy, to Serinox.
Okej.
Cosik mi się zdaje, że jak nam pomożesz,
Ty, ale ty masz hity z tym buffem.
No bo to daje mi praktycznie połowę damage'a więcej.
potworzysko padnie w twoim
W sensie ja mam 26 do 36, dobra.
Nadchodzi sprawiedliwość.
I teraz dostajemy i nie możemy ich dalej budować, więc
Czego ci trzeba? Jestem twoim strzelcem. Jakie masz rozkazy?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
chodź, musimy
Czego ci trzeba? Jakie masz dla mnie
O.
wysłać tych strzelców twoich.
rozkazy? Twój rozkaz?
Światłość jest mą siłą.
Masz już jakiś cel?
Mhm.
Będzie trzeba to mikrować, wiesz?
Czego ci trzeba?
Jakieś niebezpieczeństwo?
No ja wiem, znam temat.
Powiedz tylko słowo. Jakie masz dla mnie rozkazy?
Głupcze! Czarnoksiężnicy z klanu Czarnej Skały przemówili. Wkrótce z niebios niczym grad spadną demony i świat ogarnie pożoga.
Już to kiedyś słyszałem. Wy, orkowie, niczego się nie nauczyliście. To tylko lustrzane odbicie.
Ale mu zajebał.
Od razu tarczę, Divine Shielda. Taki kozak Uther, że nie może się dać uderzyć.
Co też oni knują?
Nadchodzi godzina zagłady. Oby ta marna ofiara zadowoliła naszych demonicznych władców.
Parszywe dranie! Nie ujdzie wam to płazem!
No, trzech na raz.
Głupcze!
Czego ci trzeba?
Z tego co pamiętam, tutaj nie będzie trzeba za bardzo tych piechurów, bo tutaj jedynie co będą szkielety.
Dobra.
Powiedz tylko słowo.
Tak. I te smoki trzeba będzie zabić.
Na honor.
No,
Ja daję piechurom bufy.
no strzelającym nie piechurą. Piechurów w ogóle daj na boki trochę.
Znaczy, no.
Światłość jest mą siłą.
Ale nie wiem, czy to tylko bohaterom się nie da dać przypadkiem.
Ale ty wziąłeś wszystkich strzelców?
Tak.
Jednego. Dobra.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Czego ci trzeba?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
A masz pieronie!
Służę światłości.
A masz pierunie. Ognia! I tu już jest boss.
Światłość jest mą...
Mhm.
Chodź.
Śmiesz się ze mną mierzyć? Wy, śmiertelnicy, z każdym pokoleniem robicie się coraz zuchwalsi.
Te, ale ty byś tutaj mógł przyjść, wiesz?
Ale on jest zły.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Jestem.
Jakie masz dla mnie rozkazy?
Służę światłości. Mądry plan.
Dobra, pada.
Światłość jest mą siłą. Zanieśmy serce krasnoludom.
Nice. No okej. No i do krasnali.
No i teraz możemy już budować tych strzelców, wiesz?
Cyk. Tak, ja już ich mam zrekrutowanych. <laughs> Farm nie mam.
A, to ja. No właśnie też.
Więcej pracy?
W sumie to po co mi tyle ludzi w drewnie? Nie jest mi tyle potrzebne w drewnie na razie.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Trochę słabo jest ze złotem tutaj.
No, bo dzieli się na pół.
Na honor.
Masz już jakiś cel?
No, dokładnie. No to by było nie fair, jakby były dwie takie kopalnie takie same.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
No, wtedy musieli też powiększyć, jak nie wiem, wojska przeciwników, czy coś w tym stylu, a tak to po prostu jest...
Jakieś niebezpieczeństwo?
Ale to i tak będzie trochę trudniej niż w zwykłej kampanii.
Jak najbardziej.
Tak.
Teraz mogę przekuć wam broń, co wyraziła żywym ogniem.
Będziemy musieli sobie... Teraz będziemy musieli sobie pomagać właśnie tym złotem całym. Będziemy musieli sobie przekazywać, no bo...
No jasne, że tak,
Sprawiedliwości niech
Dobra.
jasne, że tak. Te upgrade'y porobiłeś teraz.
stanie się zadość.
Ja nadgodziłem wojsko.
I ta kula ognia ogólnie by nam się przydała w kolejnych misjach, no bo to jest fajna zabawa z tym.
Powiedz słowo.
Dobra. Ja mam piechurów 6 i buduje mi się jeszcze
No, ja
dwóch
Nie trzeba mi się
myślę, że
strzelców.
kłaniać.
możemy śmiało wjeżdżać na orków już.
Orkowie to wjeżdżają na nas na razie.
Gotów do strzału!
Dobra.
Światłość jest mą siłą.
Czego ci trzeba?
Jakieś niebezpieczeństwo?
A to wycofaj się trochę, żeby bardziej te... I tymi strzelcami tak nie podchodź.
Trzeba mi się kłaniać.
No to do tyłu, do tyłu.
Bo mi blokujesz tych piechurów. To musisz sobie ich
Światłość jest mą
Tak,
rozdzielić.
siłą.
już robię to. Właśnie. Już mam ich rozdzielonych pod jedynkę, pod dwójkę.
A Uther jeszcze przy okazji uleczy.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
No, w porządku.
Masz rozkazy?
Dobra.
Już przed chwilą myślałem, że tą farmą zablokowałeś mi ten.
Służę światłości.
Dobra, możemy iść.
Tak, śmiało.
Światłość jest mą siłą.
Tylko słowo. Strzelcem! Jakie masz rozkazy?
Jak ktoś ci będzie umierał, to spróbuj krzyknąć.
Dobra.
Spróbuj krzyknąć, po prostu daj znać.
Próbuję. Ulecz mi Falerika, czekaj, ja ci dam buffa, żebyś mnie za więcej uleczył i teraz mnie ulecz.
Jakieś niebezpieczeństwo?
O.
To ci więcej nie uleczy ten sposób.
Oczywiście, że uleczy. Jest 50% ekstra healing z tym buffem.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Aha, to w ten sposób powiedziałem. Myślałem, że jest self-heal, nie?
Twój rozkaz? Nie trzeba mi się kłaniać.
W sensie taki wampiryzm cały.
Służę światłości.
A teraz mam 100% ekstra heala.
Jakieś niebezpieczeństwo?
O to proszę.
Także to jest ogień.
No to jak ja tutaj 400 leczę, to będę leczył 800.
Jak najbardziej.
No to jest pojebane. <laughs>
Mądry plan.
Twój rozkaz?
Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dobra. I został nam do pokonania ten Blade Master.
Służę światłości.
A to tam chwila będzie.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Czekaj, cisza film.
On się podzieli. Nie, nie będzie filmik, on będzie tylko tam gadał.
A nie. Ja pierdolę.
Ten to jest ten, który się kręci. Uważaj, żebyś nie zginął tym Falerikiem.
Niech stanie się zadość.
Nasz.
Ulecz mnie. Dobra.
Nie trzeba mi się kłaniać.
No już, ale to też głupota, no bo...
Nic cię już nie uratuję.
Wiem, o co chodzi.
Nie, nie, chodzi mi o to, że przez to my wiemy, że to jest on.
A no.
Służę światłości.
Chyba nawet nikt nie zginął.
Za Lordaeron.
Dobrze się spisałeś, chłopcze. To było piękne zwycięstwo.
Sam nie wiem, Uterze. Orkowie składali w ofierze ludzi z miasteczka. Myślę, że próbowali przyzwać demony.
Nie trać wiary. Orkowie hołdują ginącym tradycjom. Ich demony pokonaliśmy już dawno temu. Wracajmy do domu. To był ciężki dzień.
No i tak się kończy druga misja kampanii ludzi z
Piękna sprawa.
gry Warcraft 3.
Dobra, drodzy widzowie, to by było na tyle.
Ostatni.
Jeśli chodzi o ten odcinek, jeśli chcecie więcej, to zapraszamy do zasubskrybowania kanału, followujcie nasze kanały na Twitchu, na YouTubie. Pojawiają się tam streamy, odcinki z innych gier. Zapraszamy. Tymczasem trzymajcie się, siemanko.
Dzięki wielkie, cześć.